Od dwóch lat byłam w związku z Tomkiem. Spotkaliśmy się na studiach i od razu się polubiliśmy. Był dla mnie wsparciem, gdy przeszłam przez trudny okres. Zawsze mnie słuchał, podtrzymywał na duchu i zawsze był tam, gdy go potrzebowałam. Jednak pewnego dnia znalazłam zdjęcie, które zmieniło moje życie. Wróciłam do domu po pracy i zobaczyłam zdjęcie na szafce nocnej. To był portret Toma z kobietą, której nie znałam. Przez chwilę zastanawiałam się, skąd to zdjęcie się wzięło. Poczułam się zdezorientowana i zaniepokojona. Kto jest ta kobieta? Dlaczego Tomek ma jej portret? Zaczęłam przeszukiwać jego rzeczy, szukając jakichkolwiek wskazówek. Przejrzałam jego portfel, szafki, szuflady, ale nic nie znalazłam. Przeszukiwałam dalej, aż znalazłam notatkę na kuchennej szafce. Spotkanie z Moniką dzisiaj o siedemnastej. Monika? Kto to jest Monika? I co on z nią robi? Zaczęłam się martwić. Czy Tomasz ma kochankę? Zaczęłam przeglądać jego telefon, ale okazało się, że ma hasło. Zadzwoniłam do niego i poprosiłam o hasło. Zgodził się, ale zaczął się dziwnie zachowywać. Dlaczego chcesz zobaczyć mojego telefonu? Zapytał. Widziałam zdjęcie na twojej szafce i chciałam wiedzieć, kto to jest, odpowiedziałam. Zdjęcie? Jakie zdjęcie? Spytał zaskoczony. To zdjęcie, na którym jesteś z nieznajomą kobietą. Kto to jest? Nie wiem, o jakim zdjęciu mówisz. Musisz mnie zrozumieć, masz duży problem z zazdrością. Często robisz mi niepotrzebne problemy. Poczułam się zraniona i oszukana. Czy Tomasz rzeczywiście nie wie, o czym mówię? Czy to tylko próba mnie oszukać? Czy on ma kochankę? Wszystkie te pytania krążyły mi po głowie. W końcu uznałam, że muszę porozmawiać z nim na spokojnie. Tomku, chcę z tobą porozmawiać o tym zdjęciu. Nie czuję się dobrze w tej sytuacji. To nie jest kwestia zazdrości, ale chcę wiedzieć, co się dzieje. Nie ma o czym rozmawiać, nie mam z nią nic wspólnego, odpowiedział Tomek nerwowo. Więc kto to jest? Spytałam stanowczo. To tylko znajoma, którą spotkałem na konferencji. Robiła mi portret, bo lubi robić zdjęcia, wyjaśnił. Dlaczego jej portret jest na twojej szafce nocnej? To po prostu miłe wspomnienie, nie widzę w tym nic złego, próbował się usprawiedliwić. To może mi powiesz, kiedy i gdzie miała miejsce ta konferencja? Zapytałam. No cóż, nie pamiętam dokładnie.
Było to jakiś czas temu, odpowiedział Tomek, unikając mojego spojrzenia. Po tym incydencie poczułam się zaniedbana. Czemu Tomek nie powiedział mi o tej kobiecie wcześniej? Czemu trzymał jej portret na swojej szafce nocnej? Czy miał coś do ukrycia? Poczułam się zraniona, a jednocześnie zaczęłam podejrzewać, że Tomek może mieć kochankę. Zaczęłam przeszukiwać jego rzeczy i znalazłam kilka podejrzanych wiadomości na Facebooku. Tomek rozmawiał z Moniką na temat ich wspólnego projektu i zaprosił ją na kolację. Czułam się zdradzona i zła. Zaczęłam zastanawiać się, jakie jeszcze tajemnice kryje Tomek. Czy powinnam szukać dalej, czy zaufać mu? Czy to ja mam problem z zazdrością, czy Tomek jest nieuczciwy? Musiałam to wszystko wyjaśnić. Zdecydowałam się na konfrontację z Tomkiem. Zapytałam go prosto w oczy, czy ma kochankę. Z początku zaprzeczył, ale gdy pokazałam mu wiadomości na Facebooku, zaczął się gubić w słowach. To nie znaczy, że mam kochankę, powiedział zrezygnowany. To co to znaczy? Spytałam stanowczo. Po prostu. Monika to moja dawna przyjaciółka. Wspólnie pracowaliśmy na projektach i czasami spotykamy się na kawie. Nic więcej się nie dzieje, wyjaśnił. A ten portret na twojej szafce nocnej? Spytałam. To tylko pamiątka z tamtych czasów, odpowiedział Tomek. Czemu mi nie powiedziałeś o niej wcześniej? Spytałam. Bo nie chciałem, żebyś się martwiła. Wiedziałem, że masz problem z zazdrością, próbował się usprawiedliwić. Ale ja nie mam problemu z zazdrością, tylko z twoim brakiem szczerości, odparłam stanowczo. Tomek zaczął się usprawiedliwiać, ale ja już nie chciałam słuchać jego wymówek. Byłam zła i zraniona. Czułam, że zawsze byliśmy dla siebie szczerymi i to, co się dzieje, zmieniło nasz związek. Postanowiłam porozmawiać z Moniką, żeby poznać jej punkt widzenia na tę sprawę. Skontaktowałam się z nią przez Facebooka i umówiłam się na kawę. Monika okazała się bardzo sympatyczną i uprzejmą osobą. Powiedziała mi, że rzeczywiście pracowała z Tomkiem na projektach i spotykali się na kawie, ale nic więcej się nie działo. Byli tylko dobrymi przyjaciółmi. Powiedziała mi również, że była zaskoczona, że Tomek trzyma jej portret na swojej szafce nocnej. Nie wiem, co się stało między wami, ale jestem pewna, że Tomek jest dla ciebie bardzo ważny, powiedziała mi Monika. Tak, ale nie wiem, czy mogę mu zaufać, odpowiedziałam szczerze. Może powinnaś z nim porozmawiać i wyjaśnić to wszystko?
Zasugerowała Monika. Zdałam sobie sprawę, że muszę zrobić to, co sugerowała Monika. Musiałam porozmawiać z Tomkiem i wyjaśnić naszą sytuację. Po rozmowie z Moniką postanowiłam porozmawiać z Tomkiem. Przyznałam się do tego, że szukałam w jego rzeczach i czułam się zraniona, kiedy zobaczyłam to zdjęcie. Powiedziałam mu również, że nie wierzę w jego wyjaśnienia. Rozumiem, że czujesz się zraniona, powiedział Tomek. Ale musisz mi uwierzyć, że nie mam kochanki. To tylko moja dawna przyjaciółka. Wiem, ale zaczęłam, ale przerwał mi. Kochanie, rozumiem, że to dla ciebie trudne, ale musisz uwierzyć mi na słowo. Ja kocham tylko ciebie i nigdy bym cię nie zdradził, powiedział z miłością w oczach. Byłam zaskoczona jego słowami i poczułam, że może jednak warto mu zaufać. Przez dwa lata naszego związku nigdy nie dał mi powodu do zmartwień. Był zawsze dla mnie tam, kiedy go potrzebowałam. Może naprawdę nie mam powodu, żeby mu nie zaufać. Mimo wszystko, nadal czułam się zraniona. Czułam, że Tomasz mnie zaniedbał i nie powiedział mi wszystkiego. Chciałam mu zaufać, ale to było trudne. Postanowiłam, że muszę zrobić sobie przerwę od naszego związku. Musiałam zastanowić się, czy naprawdę chcę być z kimś, kto mnie zaniedbuje i nie jest ze mną szczery. Była to trudna decyzja, ale musiałam zrobić to, co było dla mnie najlepsze. Po kilku dniach namysłu postanowiłam wrócić do Tomka. Wiedziałam, że muszę mu dać szansę i zaufać mu. To był trudny czas, ale wiedziałam, że muszę podjąć tę decyzję. Znów zaczęliśmy spędzać czas razem. Próbowałam być dla niego bardziej otwarta i rozmawiać o moich uczuciach. Tomasz z kolei był dla mnie bardziej czuły i uważny. Czułam, że nasz związek znowu nabiera mocy. Postanowiliśmy porozmawiać o tym, co się stało. Tomek przeprosił mnie za swoje zachowanie i obiecał, że będzie bardziej szczery ze mną. Powiedział mi również, że zawsze kochał tylko mnie i nigdy by mnie nie zdradził. Czułam, że muszę uwierzyć mu na słowo. To był trudny czas, ale byliśmy dla siebie ważni. Przyrzekłam sobie, że będę bardziej otwarta i będę mu ufać. Po tych wydarzeniach nasz związek wrócił do normy. Znowu zaczęliśmy spędzać czas razem i rozmawiać o naszych planach na przyszłość. Byłam szczęśliwa, że udało nam się przejść przez ten trudny czas i wyjść z tego silniejszymi. Ta sytuacja nauczyła mnie, że w każdym związku ważna jest szczerość i zaufanie. Musimy mówić o naszych uczuciach i rozmawiać o tym, co nas dręczy. Czasami jest to trudne, ale ważne, aby zawsze byliśmy dla siebie otwarci i uczciwi. Dzięki tej sytuacji nasz związek stał się silniejszy. Był to trudny czas, ale teraz jesteśmy dla siebie ważni i wiemy, że możemy sobie zaufać.